Jest głos taki w sercu, który ciągnie mnie właśnie do teatru, do takiej odskoczni, powiedzmy drugie życie. Brałem udział w wielu kursach teatralnych, ale to było bardziej jako nauczyciel i to był Teatr Andersena, Teatr Osterwy pierwszy raz, powiedzmy taki krok wzwyż, zobaczyć, jak w tym teatrze jest. Też sam teatr typu tego jeszcze starszego, bardziej mi podoba się sam budynek, który jakby pociąga i więcej emocji się czuje. No i myślę, że to jest moje drugie życie i dlatego tutaj jestem. Nie jest łatwo, ale teraz patrząc z perspektywy, to właśnie najbardziej zostają pasje, czyli teatr, a resztę to przemija. No myślę, że całym życiem to trzeba go dobrze zagrać, <laughs> umiejętnie zagrać i być dyrektorem, i być nauczycielem, no i grać w swoim życiu różne, różne role. Ten pierwszy odruch, jak ktoś się czepia, to mówię, no znowu będę się czepiał. Ale drugie to jest bardzo dobrze, bo wtedy nie patrzę tak jak ja, ale z różnych perspektyw i to podnosi, buduje, patrzy się z różnych stron, no i w tym doskonali się swoje umiejętności. To samą postać można zagrać na różne sposoby. Cały ciąg tych spotkań, które tutaj były, pokazują, że ten swój kunszt się doskonali, a sama postać nabiera różnych wyrazów i powiedziałbym rumieńców. Fajnie, że trzeba przeżyć wiele rzeczy i później miło się wspomina. Teraz jeszcze wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności i odpowiednio to zagrać i pokazać innym.